Za nami już ostatni dzwonek roku szkolnego. dwudziestego siódmego czerwca uczniowie szkół podstawowych z terenu miasta i gminy Piekoszów oficjalnie zakończyli dziesięć miesięcy nauki. Teraz przed nimi zasłużone wakacje. Zakończenie roku szkolnego to zawsze szczególny moment, pełen emocji i podsumowań i wzruszeń. W piekoszowskich szkołach odbyły się uroczyste akademie, na których uczniowie prezentowali swoje talenty artystyczne, odbierali świadectwa i gratulacje, a najlepsi z nich nagrody i wyróżnienia za wyniki w nauce, konkursach i działalności społecznej. W wielu szkołach nie zabrakło także symbolicznego przekazania sztandaru, podziękowań dla nauczycieli i dyrektorów oraz życzeń na wakacje. W związku z zakończeniem roku szkolnego specjalne podziękowania i życzenia skierowała do całej społeczności szkolnej burmistrz miasta i gminy Piekoszów Teresa Jakubowska.
No muszę to pochwalić. Jesteśmy nie tylko tutaj w powiecie, województwie, ale jesteśmy jednym, jeżeli chodzi o egzaminy ośmioklasistów, najlepsi w Polsce. Dlatego bardzo gratuluję. Gratuluję przede wszystkim rodzicom, bo to oni kształtują osobowość. Gratuluję dyrektorom, gratuluję wychowawcom, opiekunom. No i właśnie za, należy im się zasłużony odpoczynek. Dlatego cóż na wakacje? No na wakacje to dużo uśmiechu, dużo radości, dużo wolności, spędzenia najpiękniejszego wolnego czasu, gdzie sobie tam kto y, wymarzy, niech spędza ten czas, bo najważniejsze, żeby go spędzić, nieważne gdzie, ale to jest taki czas, żeby się wszyscy radowali i no i oczywiście nabrali wiatru w żagle, nabrali takiej siły, no i po prostu po tych dwóch miesiącach z całą gotowością wrócili w mury szkolne.
Choć rok szkolny już za nimi, wielu uczniów wróci do szkolnych wspomnień jeszcze nie raz, do klasowych przygód, wspólnych projektów i szkolnych uroczystości. Teraz jednak przed nimi wakacyjny czas, pełen wolności, słońca i zasłużonego odpoczynku.